To, co mam w misce, to małż bardzo blisko spokrewniony do przegrzebka, czyli coquille Saint-Jacques, inaczej małży świętego Jakuba. Proszę spojrzeć, niezwykle podobna skorupa i bardzo smakowite mięso. To się smaży bardzo krótko, smaży bądź dusi. Ja to akurat będę smażył, więc już przystępuję do dzieła. Najpierw muszę zagrzać na patelni nieco oleju słonecznikowego. Składniki są niezwykle proste. To suszone małe papryczki chili, brązowy cukier, zielone cytrynki, sos sojowy, sos rybny oraz nieco zieleniny. Do rozgrzanego oleju kruszę teraz nieco chili. Umyjcie Państwo dokładnie po tym ręce, nie zatrzyjcie sobie oczu. A przy okazji spójrzcie na to oto drzewo. To jest gatunek sosny, masowo tutaj sadzony przez ludzi morza. Z tych sosen udawały się idealnie maszty. Australijczycy, mimo że wybrali ten kraj na swoją nową ojczyznę, cały czas pragnęli utrzymywać kontakt z resztą świata. Ten kontakt kiedyś tylko morze zapewniało, a dziś ten kontakt najlepiej widać na talerzu. Teraz czas na wszystkie kolejne składniki e, poza małżami, więc najpierw wlewam na bardzo rozgrzany olej, jak Państwo widzą, sos rybny. Teraz wlewam tutaj sos sojowy. To się smaży prawie jak w woku. Bardzo ładnie. Teraz wciskam tutaj nieco świeżo wyciśniętego soku z limki i muszę do tego dodać nieco brązowego cukru. I to wszystko powinno się mniej więcej minutę smażyć. Jeszcze odrobinę sosu rybnego. Ten sos już niezwykle zgęstniał. Teraz czas, żeby dodać tam skalopsy. Je trzeba oderwać od muszli, w której spoczywają. Najlepiej zrobić to widelcem. I teraz już króciutkie smażenie. Pozwólmy jeszcze chwilkę y, podsmażyć się, niech ten sos obejdzie końca, a ja w międzyczasie będę przygotowywał łóżeczko, na którym spoczną. Tutaj mam zieloną cebulkę, tutaj mam liście świeżej mięty pieprzowej. I teraz najpierw siekam zieloną cebulkę, potem leciutko miętę i na tym będę je podawał.
Tyle wystarczy. Po prostu surowa cebulka na środek talerza. Nieco mięty, można ją porwać dłońmi, można nieco przesiekać. Mogą też Państwo użyć bazylii, jeśli bardzo chcecie. Tutaj naprawdę jest dość spora dowolność. Jesteśmy w Australii. Wszystko, co nam smakuje, jest na talerzu dozwolone. I wydaje mi się, że to już wszystko. Proszę spojrzeć teraz, jak ładnie wyglądają małże. Trzeba je po prostu tutaj wyłożyć i polać tym bardzo przyjemnym, skarmelizowanym sosikiem. Drodzy Państwo, i oto skalopsy z miętą, z cebulką, w bardzo przyjemnym sosie. Wszystko na cześć tych dzielnych ludzi, którzy przybyli kiedyś do Fremantle i sprawili, że tutaj takie rzeczy się jada. Na pożegnanie chciałbym Państwu przypomnieć, że Australia jest również krajem zawołanych piwoszy, więc oto i mini browar we Fremantle. Piwo produkowane tutaj, a produkowane metodą belgijską, na przeróżne sposoby aromatyzowane, tylko na miejscu jest rozlewane i to wyłącznie do kufli i szklanek. Więc życząc Wam na pożegnanie choćby szklaneczki takiego piwa, życzę Wam również, byście choć na chwilę tutaj osobiście wpadli. Do widzenia.